Za Skoczowem słońce wschodzi, tam dziewczyna konia wodzi. Hej, wodzi konia brannego, siadaj syneczku na niego. Jak będę na koń siadał, to ja ci będę powiadał, powiadał, powiadał.
Pozdrawiam również Was, drodzy mieszkańcy Drogomyśla. To Wy na zebraniu sołeckim zadecydowaliście, aby część z Funduszu Sołeckiego przeznaczyć na uroczyste upamiętnienie pamięci naszego współmieszkańca, pana Jana Kowalczyka, który, parafrazując słowa wielkiego Polaka, wszystko zaczęło dla niego się tutaj. Tutaj się urodził i tutaj zaczęła się jego wielka pasja do koni. Jutro minie równo czterdzieści pięć lat od jego największego triumfu, a więc triumfu olimpijskiego. Na olimpiadzie w Moskwie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Jan Kowalczyk, syn tej ziemi, zdobył laur mistrza olimpijskiego. Rada Sołecka i wszystkie organizacje społeczne działające na terenie Drogomyśla już długo wiedziało, już dawno wiedziało, że tą osobę, tą postać należy uświetnić. Niestety różne zdarzenia, a szczególnie te, które wydarzyły się po jego śmierci, a więc po dwudziestym czwartym lutym dwa tysiące dwudziestego roku, takie jak pandemia czy wojna w Ukrainie, doprowadziły do tego, że czekaliśmy pełne pięć lat, aby to nasze zobowiązanie zrealizować. Dzisiaj w imieniu wszystkich organizacji i wszystkich mieszkańców Drogomyśla mam przyjemność zaprosić do odsłonięcia pamiątkowej tablicy poświęconej temu wybitnemu Drogomyślanowi.
Niezmiernie dumna z naszej tutaj miejscowości Drogomyśl, że po prostu taka inicjatywa powstała w sercach, w głowie naszych mieszkańców, żeby po prostu doprowadzić do tego, żebyśmy się mogli tutaj dzisiaj spotkać i uczcić naszego olimpijczyka, człowieka, który rozpoznawa, dzięki niemu rozpoznawana była miejscowość Drogomyśl, ale też ziemia cieszyńska.
Moi drodzy, tak jak tutaj było wspomniane, już od wielu lat gdzieś była dyskusja na ten temat, zresztą przy okazji wystawy, która była w Galerii pod Ratuszem, gdzie staramy się, żeby miejscowości naszej gminy pokazywały swój dorobek, pokazywały swój potencjał, ale też nie zapominały o historii, o ludziach, którzy po prostu mają znaczenie dla tej naszej gminy. Również tutaj się pojawił pomysł uczczenia i przybliżenia sylwetki naszego olimpijczyka. Także bardzo dziękuję rodzinie, że dzisiaj tutaj wspólnie z nami jest, że jesteście. Szczególne podziękowania dla tutaj syna i całej rodziny, która tutaj razem z nami może dzisiaj być i wspólnie przeżywać ten wyjątkowy dzień. Moi drodzy, chciałam powiedzieć, że w momencie, kiedy była dyskusja o tym, żeby gdzie ta tablica ma się pojawić, żeby to było miejsce rozpoznawalne, pojawił się temat, żeby to właśnie było tutaj, w tym miejscu charakterystycznym, no bo tutaj naprzeciwko też są obiekty związane z końmi i żeby to właśnie odbyło się na terenie klubu sportowego. Bardzo chciałabym tutaj podziękować panu prezesowi klubu, Arkowi Mleczce, za to, że nie było żadnych wątpliwości, żeby tutaj po prostu tę uroczystość zorganizować. Nam się udało wcześniej oczywiście wyremontować ten obiekt, bo nie wyobrażaliśmy sobie tego, żeby tak ważny moment i tak ważna uroczystość, po prostu to miejsce, żeby było godne. I mam nadzieję, że młodzież, która tutaj przebywa, która tutaj gra w piłkę, ale również przy okazji różnych uroczystości, które odbywają się na terenie sołectwa Drogomyśl, będzie miała okazję zatrzymać się, poczytać i dzięki temu po prostu ten dorobek, postać tak znana w środowisku jeździectwa, po prostu wśród olimpijczyków, będzie dalej żyła wśród nas. Także jeszcze raz bardzo dziękuję, życzę naszym tutaj mieszkańcom wielu jeszcze dalej takich ciekawych inicjatyw i ogromny szacunek za to, że pamiętamy nie tylko o tym, co jest teraz, ale o ludziach, którzy byli również wcześniej i mają tutaj swoje korzenie i dorobek również w naszej społeczności. Dziękuję bardzo. Gratuluję serdecznie.
Po modrym Dunaju, gdzie kaczka pływała, powiedz moja miła, komu serce dała. Powiedz moja miła, komu serce dała. Nikomu, nikomu, tylko Jasiu tobie. W nocy o północy przypomnij se sobie. W nocy o Nocy przypomnij se sobie. Nie mogę, Kasieńko, więcej tutaj chodzić. Matka zakazała, nie wiem, co mam robić. Matka zakazała, nie wiem, co mam robić. I poszli nad Dunaj, nad Dunaj głęboki. Skoczyli do wody, zginęli na wieki. Nie mogli być razem, teraz są na wieki. Gronie moje, gronie, hej, i szumiące lasy, kaj się mi podziały, hej, moje młode czasy. Gronie moje, gronie, chciałbym was ozłocić. Kiebyście mi chciały, kiebyście mi chciały młode lata wrócić. Gronie moje, gronie, chciałbym was ozłocić. Kiebyście mi chciały, kiebyście mi chciały młode lata wrócić. Gronie moje, gronie, hej, złota wy nie chcecie i mojej młodości.
Hej, wrócić nie możecie. Gronie moje, gronie, już mi odejść trzeba. Będę se spozierał, będę se spozierał na was prosto z nieba. Gronie moje, gronie, już mi odejść trzeba. Będę se spozierał, będę se spozierał na was prosto z nieba. Gronie moje, gronie, hej!
Proszę Państwa, teraz jeszcze taka dwie informacje. Informacja na temat tej pamiątkowej tablicy. Więc ona jest wykonana, znaczy projekt wykonał e, pro, e, pastor Karol Macura i nawiązuje ona swoją stylistyką do tego, co rozpoczął ksiądz Macura, a więc na terenie parafii ewangelickiej jest mur, który już teraz u nas tutaj w lokalnej społeczności funkcjonuje pod nazwą Mur Pamięci. I na tym murze pamięci wykonane są właśnie w tej samej technice tablice poświęcone ludziom, wydarzeniom, które związane są z naszą ziemią. Rozpoczyna cały ten cykl w murze tablica poświęcona księdzu Jerzemu Badurze. Zapraszam, wejście na teren przykościelny jest zawsze otwarty, także można te tablice zobaczyć. I w tej samej stylistyce wykonana jest ta nasza tablica, którą zaprojektował, jeszcze raz powtórzę, pastor Karol Macura. Równolegle z naszym tutaj wydarzeniem i z tym, z tym naszym spotkaniem trwa jeszcze do siedemnastej wystawa w Sołtysówce, gdzie wystawione są pamiątki po Janie Kowalczyku. Serdecznie zapraszam, jeszcze jest trochę czasu, żeby wejść do Sołtysówki i te pamiątki Obejrzeć. Będziemy się starać i o tym już teraz komunikuję, żeby, bo mamy pozwolenie pana prezesa Piotra Czakańskiego, żeby jeszcze jutro od godziny czternastej do szesnastej umożliwić zapoznanie się z tymi pamiątkami. A teraz według zapowiedzi bardzo serdecznie zapraszam tutaj pana prezesa Piotra Czakańskiego, dyrektora stadniny w Ochabach. I z góry dziękuję panu prezesowi, bo ta przeszkoda, która robi dekorację, jak i wszystkie, że tak powiem, pamiątki zgromadzone w Sołtysówce, to jest inicjatywa, no i, i wielka społeczna, taki podarunek od pana prezesa. Pan prezes też chyba zaprosi tutaj pana Marcina. Panie Marcinie, można prosić, bo taką mieliśmy konwencję, żeby była to gawęda panów na temat tego sportu.
Dzień dobry Państwu. Chciałem przyłączyć się do podziękowań pana sołtysa dla Państwa po prostu, dla mieszkańców Drogomyśla. Chciałem też oczywiście podziękować Marcinowi, z którym dzięki znajomości z jego ojcem mogliśmy się po prostu poznać i współpracujemy od, od już bardzo wielu lat. Myślę, że ta współpraca zaowocuje pewnym trwałym już takim projektem wystawienniczym na terenie naszej stadniny koni w Ochabach. Przygotowujemy się do tego już od lat kilku, co prawda, ale myślę, że niebawem będziemy mogli Państwa, mieszkańców Drogomyśla, zaprosić do stadniny. Przepraszam, że nawiążę do słów, jakie padły tutaj w czasie otwarcia, które wygłosił Marcin, bo mówił o inspiracji, że chciał zainspirować piłkarzy Błyskawicy Drogomyśl do coraz lepszych sukcesów. A mnie słowa Marcina zainspirowały do tego, żeby Państwu powiedzieć, wszyscy oczywiście o Janie Kowalczyku, ale troszkę spojrzeć na jego dorobek z innej strony. Mistrz olimpijski, wiadomo. Natomiast jest to postać Wybitna w, w, w kontekście osiągnięć sportowych. Musicie Państwo wiedzieć, a szczególnie piłkarze Błyskawicy Drogomyśl, że to jest tak, jakby wmurowano Wam dzisiaj tablicę pamiątkową Messiego, Cristiano Ronaldo, no albo pana Lewandowskiego. Dlaczego takie porównanie? Mianowicie dlatego, że mistrz olimpijski Jan Kowalczyk pierwszy tytuł mistrza Polski zdobył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, ostatni po dwudziestu latach w osiemdziesiątym piątym roku. Zawodów ogólnopolskich i światowych wygrał w swojej karierze pięćset dwadzieścia. To jest, proszę Państwa, niebywała ilość. Drugich miejsc zajął pięćset, więc ponad tysiąc takich wiktorii w wykonaniu jednego zawodnika no, predestynuje do tego, żeby właśnie porównać go do Messiego, Ronaldo i Lewandowskiego. I myślę, że macie wielkie szczęście, że taka osoba patronuje rozwojowi, bo tak rozumiem też waszą inicjatywę, sportu w Drogomyślu. Nie chciałbym zagadywać, ale ja jeszcze muszę to powiedzieć, zanim, zanim, zanim zaczniemy rozmawiać z Marcinem, bo ta inspiracja jest jakby dwubiegunowa. Ona również inspiruje nas, ludzi, którzy kochamy konie, którzy, tworzy, którzy tworzymy stadninę, ale też ludzi, którzy są z was, są z Tela, są z Drogomyśla. Mówię tutaj o rodzinie Janota, której chcę publicznie podziękować, bo gdyby nie ich zaangażowanie w rozwój hodowli oraz w rozwój sportu klubu L K J Ochaby, to nie byłoby, w ogóle nie moglibyśmy sobie marzyć dzisiaj o tym, że przyjdą kiedyś wielkie sukcesy, a ja wiem, że przyjdą. Za dwa tygodnie zawodniczka naszego klubu, pani Ilona Janas, jedzie Mistrzostwa Europy, startuje w Mistrzostwach Europy Seniorów. Marcin inspirował piłkarzy tutaj z Drogomyśla. Chcę powiedzieć, że wiosną tego roku zdobyliśmy Puchar Polski jako L K J Ochaby w dresażu. Myślę sobie, że na razie dresaż jest mocniejszy w Ochabach pod względem sportowym, ale już niebawem ćwiczą wytrwale, mówię tutaj i o Dawidzie Janocie, Oli Ryt. Myślę sobie, że po wsparciu też olbrzymim, jakie otrzymują od rodziny Janota, niebawem też, też o ich wielkich sukcesach sportowych mm, usłyszycie, bo doskonale sobie zdajecie sprawę, jest to bardzo trudny sport, wymagający wielu, wielkiej determinacji i też wielkich nakładów finansowych, a wszystkie te rzeczy budujemy hodowlę i my jako stadnina i też rodzina Janota z własnych środków finansowych, w związku z tym ponosimy olbrzymie koszty, ale zrobimy to z miłości do jeździectwa i z szacunku do pana Kowalczyka.
Chciałem prosić, nie wiem, przepraszam też za, za, te, za tą chwilę wzruszenia, ale naprawdę jest to bardzo dla nas ujmujące, że, że mógł, mógłbym tak urządzić tą wystawę tak na prędce w sołtysówce, jak powiedział pan sołtys, widząc też takie wielkie zaangażowanie pana sołtysa, myślę, że to jest naprawdę piękny gest z, z, z państwa strony i my też czujemy się tym zainspirowani. Ale pewnie państwo zastanawiacie się, dlaczego Marcin nie, nie został zawodnikiem, bo miał no, mistrza y, takiego, jaki był no, mistrz olimpijski. No, y, myślę, że trudno nam znaleźć będzie takie dzieci, których miałyby takich ojców. Moja córka, zawodniczka dresażu, nie ma takiego ojca uzdolnionego sportowo. A Marcin miał. I może powiedziałby, dlaczego nie skorzystał.
Słuchajcie, najkrócej to można powiedzieć, że szewc bez butów chodzi. Natomiast wdając się w szczegóły, to e, ojciec zawsze lubił, lubił startować na koniach, które miały charakter, które były trudne w treningu i sam też miał bardzo trudny charakter. E, jako zawodnik bardzo ambitny, oddany temu, co robił. Natomiast jako trener i jako ojciec bardzo ciężki był. I niejednokrotnie mama mnie ostrzegała, nie idź z ojcem na trening. No i, i miała trochę racji. Natomiast też było trochę śmiesznych rzeczy i strasznych. Dopóki ojca, ojciec nie pojawiał się na podoku, a ja trenowałem z innymi osobami, wychodziło całkiem nieźle. Nie powiem, że wspaniale, ale trochę sobie radziłem. Wystarczyło, że pojawił się ojciec, którego dostrzegłem kątem oka. Podobno nie ma kąta oka, ale to tak na marginesie. Od razu zaczynały się problemy. Koń robił swoje, ja nie potrafiłem nim sterować. Ojciec krzyczał, jak ty siedzisz? I nie kleiła nam się współpraca, więc może tutaj mogę powiedzieć tylko tyle, że ojciec mnie trochę odstraszył od tego, albo inaczej, <clears throat> ja nie byłem w stanie podołać jego charakterowi, jego ambicjom. Zresztą wiele osób podkreślało, że ojciec chciał przekazać swoją wiedzę całościowo, szybko, kompleksowo, tak żeby ta druga osoba, która się uczy, potrafiła to, co on. Nie potrafił tego dozować, nie potrafił wprowadzić pomału, żeby dana osoba osiągnęła pewien poziom i od niego dopiero wymagać tego, co wymagał od siebie. A niestety O, mamy, mamy ponownie zasilanie, super.
Już jest. To troszkę niezręczna sytuacja dla klubu Błyskawica.
E,
Błyskawica taka energetyczna nazwa, a za prąd, a za prąd nie płacą. No, no. <laughs>
no to nie wiadomo, wiesz, to może płacam, tylko z prądem jest tak jak z różnymi rzeczami. Tego nie widać, to czy jest, czy go nie ma.
To prawda.
<laughs> Także wracając do mojej opowieści, <clears throat> trudno było sprostać wymaganiom taty. Zawsze miał wysoko postawione wymagania, ambicje. Był pedantem. To wyniosłem z domu, z tego jestem dumny. Ja jestem mechanikiem lotniczym, naprawiam samoloty i w pracy jestem ceniony za dokładność, za pedantyczność właśnie. I, i tyle, no. Zaczynał swoje sukcesy, nie sukcesy, zaczynał swoją przygodę z końmi właśnie tutaj w Drogomyślu. Jak opowiadał czasami, że jako chłopak podkradał konie u państwa Gorgoni. Potem mama musiała odpracowywać te jego wybryki. Potem tutaj w Ochabach i, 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 i potem kolejne etapy w Poznaniu. Potem trafiając do wojska trafił do Legii Warszawa. Tam już pozostał, poznał moją mamę. No i potem całe życie wokół koni. Więcej go w domu nie
Wielkie I.